Witam Ciebie serdecznie, Karo Szczurowska, młoda, obiecująca wokalistka, autorka tekstów, kompozytorka. Witam Ciebie serdecznie.
Cześć, witam.
Na jaki znak czeka siedemnastoletnia wokalistka, która chce podbić polską scenę muzyczną, może nie tylko polską?
Em, Czekam na znak od losu, e, szukam siebie. Czekam na znak, który pokaże mi, jaką drogą powinnam iść, e, w jakim kierunku muzyki, bo na pewno wiem, że ta droga to muzyka, ale w jakim kierunku? Szukam cały czas siebie, który gatunek muzyczny najbardziej mi odpowiada i, i czekam na ten znak po prostu.
Okej, bo patrząc na twoją działalność, na twoją aktywność w mediach społecznościowych, czy też na portalach streamingowych, to u ciebie jest różnorodnie. Jest muzyka chrześcijańska, jest pop, jest R and B, jest, jest rap, dużo tego. To powiedz mi, w który, przy którym gatunku muzycznym, ob-, który gatunek muzyczny jest ci obecnie najbliższy? Obecnie, teraz, jak teraz rozmawiamy.
E, Wiesz co, piosenką Czekam na znak ja rozpoczynam zupełnie taki nowy etap e, w mojej muzyce i, i to jest, ten styl jest najbardziej mi e, bliski. Jest to taki pop, leciutki pop z brzmieniem gitary. Um, i, I to jest to, co ja lubię, w czym się dobrze czuję, ale wiadomo, to nie jest jedyny styl, w którym się dobrze czuję, bo, bo jest ich kilka. Natomiast e, na ten moment e, wydaje mi się, że on najbardziej do mnie pasuje.
Okej, ale wiesz co, słuchając tego twojego najnowszego utworu, to jakbym słyszał taką muzykę amerykańską, taki pop rock z lat dziewięćdziesiątych, tak mi się załączyła Alanis Morissette i tak dalej. Czy ty też myślałaś o tym, takiej tradycji, że jest taka dziewczyna z sąsiedztwa, która wyjmuje gitarę, wychodzi na osiedle domków jednorodzinnych i gra? No ja mam, ja miałem taki obraz, tak mi się taki sentyment włączył słuchając tego utworu, ale patrząc na twoją metrykę, ty jesteś urodzona już w latach zerowych, nie w dziewięćdziesiątych. Skąd ten pomysł na taki anturaż tego najnowszego singla?
E, wiesz co, powiem szczerze, że um, mi się bardzo podoba e, Ameryka, e, U S A, e, więc wydaje mi się, że też trochę się tym kierowaliśmy, jeśli chodzi o klip i, um, i chcieliśmy zrobić po prostu z niego taki lekki utwór, um, żeby też teledysk był lekki i taki przyjemny po prostu. Myślę, że tym się tutaj kierowaliśmy, ale czy jestem dziewczyną z sąsiedztwa, która wychodzi z gitarką i gra? Wiesz co, może, ale może ten utwór ja pisałam rok temu i ja jestem w takim wieku, że u mnie wszystko się zmienia tak naprawdę z miesiąca na miesiąc, moje e, gdzieś tam postanowienia e, i, i moje myślenie w ogóle, tak? Wszystkie, e, wszystkie rzeczy, które mnie spotykają, ja jakoś próbuję sobie układać w głowie i wyciągać wnioski, więc e, na ten moment e, chciałabym iść w takim kierunku, może nie dziewczyny z sąsiedztwa, ale, ale właśnie z takim, um, wprowadzić taki vibe, e, takie ukulele albo gitarę i, i bardziej, żeby te piosenki były Um, właśnie takie luźne, taki amerykański styl, coś takiego, coś takiego bym chciała wprowadzić.
Patrząc na ciebie, masz same cechy, które mogłyby świadczyć o tym, że Karo Szczurowska może zostać gwiazdą, rozpoznawalną na ulicy, ale wiesz, że konkurencja jest silna. Ja mogę teraz na poczekaniu wymienić co najmniej sześć dziewczyn albo siedem w twoim wieku, które również mają podobny albo zahaczający o twój vibe. Jak ty chcesz się wyróżnić spośród tych wielu polskich wokalistek, które w ciągu ostatnich kilku lat nam narodziły za pośrednictwem talent show, ale też i nie tylko. Jak chcesz się wyróżnić?
Wiesz co, um, jak widzę teraz wielu ludzi, um, znaczy nie mówię, że to jest coś złego, że wielu ludzi po prostu nie wykonuje swoich, stricte swoich utworów, wiele piosenkarzy są po prostu wykonawcami, tak? Nie mają żadnego swojego e, dorobku muzycznego, w sensie nie mają żadnej swojej autorskiej piosenki. Wiem, że nie każdy jest do tego stworzony, ale warto jest spróbować i, i chociaż jeden taki utwór swój autorski wydać, tak? Skoro już się jest gdzieś tam na topie. E, więc ja bym chciała tutaj tym zawalczyć, że moja płyta, która okaże się jesienią, jest praktycznie całkowicie moja. I ja nad tym pracuję, żeby te piosenki były coraz lepsze, coraz lepsze. I to mi się podoba, że zaczynam od, e, że tak powiem, od niskich pionów, żeby wzbić się coraz wyżej e, i, i kształcić te swoje umiejętności pisarskie, kompozytorskie i, i tym bym chciała się pokazać e, ludziom. To bym chciała im pokazać, że ja cały czas pracuję nad tym, żeby te moje autorskie piosenki były jak najlepsze, żebym jak, naj, jak najpiękniej pokazywała tą swoją prawdę.
Ale właśnie, skąd się bierze taka dojrzałość emocjonalna u siedemnastolatki, która jest autorką? Bo zazwyczaj jest tak, że eh, co ja się będę siliła? Ktoś mi zawsze podrzuci jakiegoś zdolnego albo pracowitego tekściarza, kompozytora. Ja ładnie śpiewam, wejdę do studia na kilka godzin, popracuję, ciach, jadę do domu. A ty tutaj się posiłkujesz, że chcesz jakieś szczyty zdobywać, rozwijasz się. Po co? Po co sobie utrudniać życie?
Wiesz co, dla mnie to nie jest utrudnienie sobie życia, bo ja kocham to robić. Ja uwielbiam być siebie, że tak powiem, podekscytowana tym, co zrobiłam, że napisałam jakąś piosenkę i za chwilę dostaję wiadomość od ludzi, że im się to podoba, że, że, że to faktycznie, no fajne, Karolina, nie? I ja wtedy mam taką jeszcze większą siłę, żeby robić więcej tego. Wiadomo, fajnie jest, jak czasem ktoś mi napisze piosenkę. Mam też takie piosenki, które nie są napisane przeze mnie. Są to chyba e, trzy piosenki na mojej płycie, które są napisane przez inną osobę, ale osoba, która ze mną rozmawiała wcześniej i wie, co mi w duszy gra. Więc na takiej podstawie też fajniej zrobić rzeczy, ale, ale tak jak mówię, dla mnie prawdziwy artysta e, ma chociaż, chociaż jedną swoją piosenkę autorską napisaną przez siebie całkowicie.
Karo Szczurowska, siedemnastoletnia wokalistka, może siebie już nazwać artystką?
Em, powiem szczerze, że jeszcze muszę sobie dać trochę czasu.
Ale wydaje mi się, że jestem na dobrej drodze do tego, żeby z pełną świadomością tak się nazywać.
Talent show pomaga, przeszkadza, wspiera, demotywuje, obniża samoocenę.
Ym, bardzo wspiera. Uważam, że taki talent show jest, jest super w ogóle em, przygodą dla każdego początkującego wokalisty, jak ja. E, Jest to w ogóle super e, opcja, żeby pokazać się światu, e, żeby spróbować swoich sił. Ja, szczerze mówiąc, jakie są moje przeżycia i takie moje em, rzecz, rzeczy, które stamtąd wyciągnęłam, to to, że przede wszystkim trzeba być odważnym i, i dużo daje osobowość. Trzeba być kimś, trzeba e, coś, coś od siebie dać. Em, program też, e, powiem szczerze, em, trochę dziwnie to zabrzmi, ale bardzo pokazuje, jacy ludzie są naprawdę, bo, bo ja będąc w tym programie, y, nie, że ja sobie wydzieliłam ludzi, którzy mają być w moim życiu, ale po prostu miałam wiele ludzi przed programem, a później dużo tych moich e, pseudoprzyjaciół odeszło, tak? I też
Dlaczego? Wchodząc ci słowo, przepraszam, ale dlaczego odeszłam? To powinien być ciebie bliżej. Jak o, nasza, nasza Karolina tutaj w programie i tak dalej, i tak dalej.
e, wiesz co, ja nie chcę się żalić czy coś, że, że gdzieś tam było mi źle, tylko chodzi o to, że em, wydaje mi się, że odeszli dlatego, że to nie byli prawdziwi przyjaciele i ja też jestem z małej miejscowości i nie zawsze, nie zawsze ludzie to muszą akceptować i lubić, co robię. I ja oczywiście to rozumiem i, i to jest dla mnie naprawdę okej, dobra, nie musisz, ale, ale nie mów o tym po prostu.
Ale to jest motywujące w takim razie, bo sam też pochodzę z małego miasta i to w jakiś sposób otoczenie, w którym dorastasz, motywuje cię do tego, żebyś mógł osiągnąć coś więcej, a nie ugrząźć w jakimś zastanym środowisku, gdzie wszystko jest przewidywalne, jak nagle odstajesz od, od normy, to coś jest nie tak. Też masz taką myśl z tyłu głowy, żeby zobaczyć coś nowego, rozpocząć nowe życie, no bo za, załóżmy, mogłabyś pójść na łatwiznę, zostać, po co się rozwijać, będę śpiewała wyłą- wyłącznie na jakichś imprezach okolicznościowych albo rodzinnych.
E, tak, to, to zależy już od osoby, jaką jest się osobą, jaki ma się charakter, bo ja znam takie osoby, które przestały robić to, co kochają ze względu na innych ludzi, e, bo ktoś tam się z nich śmiał i, i nie akceptował tego, co robią. Em, ja powiem szczerze, że e, miałam takie momenty, gdzie też chciałam przestać, ale, ale ja w swoim życiu miałam takie osoby, które zawsze mnie gdzieś tam dopingowały. To moja rodzina, moi rodzice, moi dziadkowie zawsze byli ze mną i, i wspierali mnie jak mogli w tej mojej drodze i dzięki nim ja e, poszłam dalej, nie poddałam się i, i myślę, że, że mam nadzieję, mam nadzieję, że pójdę jeszcze <laughs> dalej i, i że będzie jak najlepiej.
Ale nie obawiasz się też jednej rzeczy. Patrząc na ciebie, Jesteś obiektywnie, nawet czy to będzie moja subiektywna opinia, czy obiektywnie, jesteś atrakcyjną dziewczyną. Masz burzę kręconych włosów, w ogóle ciemna karnacja i tak dalej. Nie obawiasz się, że twoja uroda może przesłonić twój talent, że ludzie będą zwracać uwagę przede wszystkim na to, że to jak wygląda, że będą zamiast patrzeć na zawartość, to będą patrzyli jednak na opakowanie.
No i właśnie chcę do tego dążyć, żeby jak najbardziej w tej muzyce pokazywać, co jest najważniejsze, że, że nie tylko to, jak się wygląda, jest najważniejsze. E, oczywiście dziękuję za taki komplement, bardzo mi miło, <laughs> ale e, to też jest potrzebne, żeby wyglądać jakoś, żeby mieć coś charakterystycznego. E, ja mam na przykład kręcone włosy, dużo osób ma kręcone włosy, e, ale większość osób ma proste i, i jeśli te kręcone włosy wydaje mi się, że są takim moim atutem, który gdzieś tam będzie zawsze przyciągać uwagę, ale myślę, że taki prawdziwy słuchacz nie będzie zwracał uwagi na to, jak wyglądam konkretnie, ale bardziej będzie zwracał uwagę na to, co śpiewam.
Zastanawiam się, słuchając, obserwując twoją działalność, na razie odpoczniemy od singla, z singlem zakończymy, jest rap, śpiewanie do rapowych kawałków, jest muzyka chrześcijańska. Nie kłóć się to ze sobą, w sensie i tutaj mamy też pop, bo zahaczę o muzykę chrześcijańską, bo w Polsce jest na to nisza. W Stanach to jest bardzo popularne. Często gospel wchodzi do, do muzyki środka, czyli do popu. Widzisz w tym siebie jakieś miejsce, czy to są po prostu takie doświadczenia, eksperymenty muzyczne? Jacyś znajomi się ciebie odzywają, weź Karo nam walnie jakiś refren albo zwrotkę tak, żeby, tak, żeby Duchowi Świętemu pospadały buty z nóg albo i tak dalej, jeżeli ma nogi. Jak to wygląda? Bo to mnie bardzo ciekawi. siedemnastoletnia, siedemnastoletnia wykonawczyni, artystka, wokalistka, a już tak szeroko ogarnia, mówiąc kolokwialnie, przemysł muzyczny.
Wiesz co, ja z rapem nie mam zbytnio dużo styczności. Akurat robiłam moje kawałki z takim producentem, który zajmował się niby tym rapem, ale moje kawałki, które robiłam u niego, są takie właśnie dość popowe według mnie. Jeden jest trochę reggae, więc tak, faktycznie trochę mieszam te style. A co do tej chrześcijańskiej muzyki, to to było takie jedno doświadczenie, gdzie moja znajoma siostra zakonna poprosiła mnie właśnie o napisanie takiej piosenki dla tam służby maryjnej i, i ja po prostu im oddałam tę piosenkę i zaśpiewałam razem z nimi. Jakby to nie jest mój kawałek, nie jest on mi przypisany, um, tylko ja, ich na, ja napisałam go dla nich i to jest jakby ich hymn, ich własność teraz.
Ich własność. Zbliżając się do brzegu, bo myślę, że na dłuższą rozmowę umówimy się przy okazji premiery twojego debiutanckiego albumu. Czekam na znak. To będzie odzwierciedlenie twojej debiutanckiej płyty, czy to będzie, czy to jest w ogóle coś odrębnego od tego, co usłyszymy na twoim debiutanckim krążku?
Wiesz co, na moim albumie usłyszymy um, bardzo kolorowe utwory, bo e, ja tam trochę mieszam style. Tak jak mówię, jestem na drodze szukania siebie i, i tego, w czym najlepiej się czuję. E, ale jak najbardziej jest to piosenka, jest to na pewno mm, zbliżone do Czekam na znak.
Natomiast mogę tutaj zdradzić, że za parę miesięcy wyjdzie kolejny utwór, który będzie już nieco inny niż Czekam na znak, ale również będzie to pop, tylko troszeczkę inny, już bez takiej lekkości. Więc um, tak jak mówię, płyta jest kolorowa i jest tam, jest tam wiele różnych rzeczy i mam nadzieję, że każdy znajdzie coś dla siebie, bo to jest ta płyta, aby każdy gdzieś tam coś znalazł dla siebie i zobaczył, zrozumiał przez to, że, um, że ja też szukam siebie w tym wszystkim i dlatego to jest takie kolorowe. Więc myślę, że, że, że będzie, będzie ciekawie.
Będzie ciekawie, ja też na to liczę. Dojrzała emocjonalnie, motywująca swoich rówieśników i nie tylko, różnorodna stylistycznie i muzycznie. I dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Słuchajcie mojego singla Czekam na znak.